Cześć, w dzisiejszym poradniku pokażę Ci, jak zrobić Game Passy w Roblox. To jest bardzo proste, potrzebujesz ich do tego, żeby sprzedawać różne rzeczy w Starving Artist, czy Pet Pose, Pety, czy Please Donate Me. Klikamy Create na sam początek. Po lewej stronie tutaj znajdziesz różne rzeczy i klikasz Passes, jak widzisz. Ja tu już mam trochę poniżej, które widzicie Game Passy, które ja zrobiłem, ale możesz tych Game Passów zrobić oczywiście nieco więcej. Tu mamy zakładkę Stwórz Game Passa. Pierwsze, co musicie znaleźć, to Find Your Image, czyli wybieracie obrazek tutaj, klikacie Wybierz plik i wybieracie jakiś obrazek. Jak widzicie, jeżeli wybierzecie obrazek i zatwierdzicie, to po prawej stronie będzie napisana nazwa tego obrazku z rozszerzeniem graficznym. Musisz napisać pass name, czyli wpisać jakieś imię, czyli nazwę tego Game Passu, czyli sprzedaję, na przykład taki. Jeżeli nie musisz mieć description, czyli opisu, klikasz preview. Jeżeli już masz, to z tego, co widzę, kiedy klikniesz preview, musisz kliknąć verify upload. I jak widzisz, ten Game Pass został dodany, ale to nie wszystko, co musisz zrobić. Na wstępnie tu, gdzie masz to koło zębate, musisz kliknąć Configure. Przejdziesz do zakładki, gdzie konfigurujemy nasze Game Passy. Jak widzisz, te Game Passy nie są zatwierdzane od razu. Musisz troszkę poczekać, zanim on zostanie zatwierdzony. Następnie klikasz Sales i zaznaczasz tą zakładkę tutaj, Item for Sale, a następnie wpisujesz swoją cenę Game Passu. Jak widzicie, w Roblox bierze 30% z wartości, czyli jak damy 10, to ty dostaniesz 7. Więc klikamy, wpisujesz tu cenę, dostajesz 7 Robuxów, klikasz Save. I jak widzisz, successfully updated, został update'owany ten pas, jak widzisz, kosztuje 10, ty dostajesz z tego 7 i to jest bardzo ważne, żeby zatwierdzić sobie tego pasa. Przejdźmy dalej do pasów. Jak widzisz, jest tutaj już ten Game Pass, tylko on musisz troszkę poczekać, zanim zostanie on zweryfikowany przez Robloxa, bo nie możesz jakichś brzydkich zdjęć i tak dalej, słów tam wklejać. Więc to na tym polega, nie jest to bardzo trudne. Dzięki temu jesteś w stanie zarabiać sobie Robuxy, grając właśnie w takie gry jak Please Donate Me, Starving Artist czy może Pet Pose. Więc tak to wygląda. Dziękuję za uwagę.